Anna Grabińska-Szczęśniak, etnolożka specjalizująca się w stroju śląskim, obrzędowości rodzinnej i dorocznej oraz kuchni śląskiej. Kierowniczka działu etnografii Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu, autorka kilkudziesięciu wystaw czasowych, a także artykułów, publikacji naukowych, współautorka pięknie wydanego przed rokiem Vademecum strojów górnośląskich. I właśnie o tych strojach górnośląskich będziemy rozmawiać. I może w pierwszym pytaniu nawiążę do takiego ostatniego wydarzenia, które miało miejsce przed tygodniem właściwie w dzielnicy Rozbark, a mianowicie próby ustanowienia nowego rekordu Polski w największym zgromadzeniu osób w stroju regionalnym, czyli śląskim tutaj u nas. Muzeum Górnośląskie z działem etnografii na czele e, wspierało organizację tego wydarzenia i mimo że rekord z Mazowsza, e, zdaje się, nie został pobity, e, na Rozbark e, przyjechało ponad czterysta osób. E, To był bardzo upalny dzień. E, Ludzie byli wystrojeni w paradne stroje, więc mniej jednowarstwowe często. E, Więc był to znakomity wynik, wydaje mi się. Czy, czy takie próby były wcześniej w regionie też organizowane? Ma Pani wiedzę na ten temat?
Znaczy z tego co wiem, próba pobicia rekordu Guinnessa wcześniej akurat u nas na, w Bytomiu czy na Rozbarku nie była organizowana. To była chyba taka pierwsza próba, przynajmniej z mojej wiedzy tak wynika. I owszem, te ponad czterysta osób, no to był piękny widok, bo trzeba jeszcze zaznaczyć, że to nie były tylko stroje rozbarskie, bo tutaj to była próba pobicia rekordu w strojach śląskich, a bardziej może nawet górnośląskich, bo jednak ze Śląska szeroko pojętego nie było takich osób, ale widziałam, były osoby w stroju cieszyńskim, wałaskim, więc z tego stroju pszczyńskim na pewno były też osoby, więc to było troszkę szerzej niż Rozbark, no i też takie było założenie.
Mhm. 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 A kim są ci dzisiejsi, dzisiejsi kontynuatorzy noszenia stroju e, rozbarskiego?
No, wydaje mi się, że tu jest kilka grup takich osób, bo jakby obserwuję to właśnie już od czasu wystawy, która u nas była w ubiegłym roku i przyjeżdżały osoby dopytać się właśnie, jak powinien wyglądać ten strój, które elementy i to nie tylko o rozbarski, ale nawet jego lokalne odmiany też się pytali, czym właśnie na przykład ich strój z Mysłowic różni się od tego naszego z Bytomia.
Mhm. Mhm.
I pierwsza taka grupa, no to oczywiście są wszelkiego rodzaju zespoły folklorystyczne, regionalne, później koła gospodyń wiejskich. Druga grupa to są osoby, które właśnie wyniosły to w jakiś sposób z domu i mają bardzo dużo elementów stroju takich no już z tradycją, z historią, po dziadkach, po rodzicach. To raczej są takie osoby właśnie głównie gdzieś z Dąbrówki, z Kamienia, z Piekar, ale z innych oczywiście też, tylko mniejszej miejscowości, ale jednak mniejszej ilości.
Mhm.
No i to są osoby, które zakładają ten strój na różne uroczystości, robią to dobrze, mają zdjęcia, na podstawie tych zdjęć <clears throat> wzorują się. I na przykład właśnie na pielgrzymkę do Piekar, na dożynki, na Boże Ciało, na jakieś uroczystości kościelne. I takich osób jest dosyć sporo, z tego, z tego co ja wiem, z tych przynajmniej, z którymi współpracuję. I jest też taka, można by powiedzieć, nowa grupa osób, które nie są z Górnego Śląska, z pochodzenia, nie miały tych elementów stroju w domu, ale w jakiś sposób na tyle się zżyły z regionem, na tyle im się ten strój podoba, że właśnie szyją sobie cały poszczególny strój.
Mhm.
I takich osób było dosyć sporo na naszej wystawie, pytających się na przykład, jaki uszyć sobie strój rozbarski do ślubu.
Pani jest właśnie takim, taką osobą, która często mówi, jak prawidłowo ten strój powinien być noszony. Podczas takiego wydarzenia, jak zgromadzenie właśnie osób podczas bicia rekordów, na pewno dla wprawnej badaczki też było to ciekawe pole do obserwacji, czy jakieś ciekawostki etnologiczne <laughs> wpadły pani w oko.
Na pewno tak. I tutaj z takich dobrych praktyk to było to, że jednak przyglądając się, stojąc z boku, bardzo dużo osób miało ten strój no, w całkowicie poprawny sposób założony, że można było odnieść wrażenie, że oni się nie przebrali, tylko po prostu ubrali ten strój.
Mhm. Mhm.
No tutaj jest, przynajmniej dla mnie jako dla etnologa, no jest zdecydowana różnica, jeżeli ktoś chodzi w stroju, a ktoś go tylko przebiera się na jakąś szczególną okazję. No ale oczywiście też było grono osób z różnego rodzaju błędami, gdzieś może w sposobie wiązania, już takie mniej widoczne dla, dla kogoś, kto się na tym nie zna. No ale właśnie klasyczny, klasyczny błąd, czyli noszenie przez kobiety zamężne wianków, czy też galandy, która jest takim rodzajem wianka, głowy odkryte. No to to były takie, takie powiedzmy błędy współczesności, ja to tak mówię.
Mhm.
Natomiast staraliśmy się też właśnie powiedzieć, że można przychodzić do nas do muzeum na wystawę, zobaczyć, jak ten strój jest założony na manekinie, Można korzystać z naszej właśnie publikacji najnowszej, która po to była zrobiona, żeby ludzie zobaczyli szczegóły, a nie tylko czarno-białe fotografie.
Mhm.
No i że można też nas jak najbardziej pytać, co poprawić, co u kogo uszyć, albo gdzie na przykład można kupić materiały i uszyć sobie coś samemu.
Mhm. Mieliśmy taki przykład e, wykorzystania stroju rozbarskiego na muralu niedawno e, w takim głosowaniu internetowym. E, Właśnie projekt muralu zwyciężył e, i wiele osób młodych zagłosowało na, na niego. E, To jest właśnie chyba dość ciekawe, że młode osoby mają bardzo emocjonalny i pozytywny stosunek do, do stroju rozbarskiego. Czy myśli Pani, że to jest taka chwilowa moda, czy to raczej będzie jakiś taki dłuższy trend znaczący?
Wydaje mi się, że to będzie dłuższy trend, bo moda na elementy w ogóle ludowości no już parę razy w naszej historii była.
Mhm.
Przy czym wcześniej ona, powiedzmy, była taka odgórna. Teraz ja mam wrażenie, że też trochę jest oddolna.
Mhm.
Oczywiście wchodzi w to też reklama, marketing, mówię tu już w tym momencie o całej Polsce. No i w momencie, kiedy są sklepy, które oferują właśnie elementy wzornictwa na, na wszystkim praktycznie, bo parasolki poprzez kapcie, kubeczki, ołóweczki i tak dalej, to tego rozbarskiego czy też górnośląskiego, górnośląskiego wzornictwa tam w ogóle nie ma. Mamy wszystkie możliwe regiony, które w jakiś sposób się wypromowały i, i są rozpoznawalne, natomiast Rozbarku nie ma. No a jest to według mnie oczywiście i mam wrażenie, że też według właśnie młodego pokolenia róże rozbarskie, czy w ogóle kwiaty i kolory, no to jest bardzo piękny wzór, który można wykorzystać w ten sam sposób, co inne wzornictwo.
Mhm. Mhm.
I mural, mural jest takim pierwszym punktem, dobrym punktem, dlatego że ten mural jest poprawny. Dlatego, że na tym muralu jest dziewczyna, która no jest jakby w oryginale. Ona ma, zresztą to jest wzorowane też na naszych fotografiach, więc tam jest wszystko no takie jak było, więc tu nie ma, nie ma inspiracji jakby, no poza gdzieś szczegółami, które są autorskie i pokazuje tak w takim dużym formacie ten strój tak jak należy.
Mhm. Mhm.
A cała reszta, którą młodzież widzi, a ja to tak mówię, że nie ma możliwości, żebyśmy teraz nagle wszyscy wrócili do stroju. Coś takiego raczej no, nie wchodzi w grę w żadnym regionie.
Mhm.
Nawet górale, którzy bardzo mocno promują swoją kulturę, oni też nie chodzą na co dzień, tylko używają to w, tego, tego swojego stroju w konkretnych celach.
Mhm.
No i w tym momencie my przecież w każdym regionie tak możemy robić. Nie, nie musimy od razu mieć całości. Ważne jest tylko, na co ja zwracam uwagę, że jeżeli ktoś mówi, że zakłada strój rozbarski, no to to ma być strój rozbarski. Od dołu do góry ma być to strój rozbarski. Natomiast jak ktoś mówi, że ma elementy stroju albo że tu jest inspiracja strojem rozbarskim, no to jak najbardziej. To jest taka sama różnica jak pomiędzy strojem a kostiumem scenicznym u zespołów. I później wykorzystywanie takich elementów y, pojedynczego, tak jak na przykład my robiliśmy pokaz mody, w którym w pierwszym wyjściu było wszystko poprawnie, w drugim wyjściu y, były elementy połączone ze współczesnością, a w trzecim wyjściu były już całkowicie tylko i wyłącznie inspiracje różnego rodzaju, czyli jakiś element wzoru na współczesnym ubraniu i, i według mnie to jest jak najbardziej poprawne, bo to mm, mówi o regionie, przypomina o tej tożsamości, identyfikuje nas, no i tak jakby chociaż gdzieś, nie wiem, ja wyjeżdżam na jakąś konferencję i zakładam jaklę, ale jaklę, która jest już inspiracją.
Mhm. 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 Mhm.
Ona nie jest oryginalną jaklą, tylko jest uszyta w formie właśnie jakli, ale z nowoczesnych materiałów, w nowoczesnym wzornictwie, designie. Natomiast od razu widać, że nie jest to marynarka kupiona w sklepie i wszyscy zaraz się pytają, co to jest, skąd to jest i wtedy ja mogę właśnie powiedzieć, że to jest inspiracja jaklą rozbarską.
Mhm. To teraz może przejdźmy już do tego stroju w takim razie. Jakie są elementy stroju rozbarskiego, które go wyróżniają na tle innych tutaj strojów?
Są takie elementy, może nie do końca na pierwszy rzut oka widoczne, bo jeżeli popatrzymy na kobietę, no to w całej Polsce one miały spódnicę lub suknię, jakąś taką, powiedzmy, współczesnym językiem marynarkę, zawsze jakąś białą bluzkę i fartuch i nakrycie głowy.
Mhm. Mhm.
Natomiast tu już później wchodzimy w szczegóły i chociażby taki na przykład czepiec Buda, który ma taki budkowaty kształt, on jest tylko i wyłącznie na rozbarku.
Mhm.
Nawet się mówi, że to jest czepiec rozbarski. Wszystkie inne czepce są podobne, ale no już inaczej na przykład zdobione, inny układ krezy mają, inny kształt, mają na przykład jakieś cekiny, koraliki, no i tak dalej.
Mhm.
Natomiast ten nasz jest taki bardzo, bardzo charakterystyczny. Na pewno całkowicie inne u panien są wierzchnie, czyli te kamizelki takie sukna czerwone, granatowe lub czarne. I oczywiście w innych regionach występuje coś podobnego, jak właśnie taki górny stanik to się nazywa, I to jest żywotek, oplecek, różnego rodzaju gorset, ale ten nasz jest szyty całkowicie inaczej. On ma szerokie ramionczka, on jest z przodu zapinany, zdobiony i cały wokół szyi jest obszyty taką układaną, fałdowaną właśnie wstążką.
No i właśnie te wstążki też są charakterystyczne chyba. <laughs>
Też, też, bo wszystkie stroje gdzieś w Polsce mają pewien wspólny element od sąsiada, więc to się trochę tak czasami tak nachodzi na siebie i rozpływa, ale zawsze gdzieś jest coś innego. Tak, nasze wstążki na przykład przypinane były w bardzo wielu miejscach, co już w innych regionach było troszeczkę inaczej, bo też trzeba pamiętać, że nie tylko jakby regionalnie starano się odróżniać, żeby wiedzieć, kto jest skąd, ale też starano się odróżniać w takim, nawet pomiędzy dwoma miejscowościami, w takim jakimś drobnym szczególe.
Mhm.
No tu jeszcze była ważna kwestia majętności, to też się pokazywało strojem, no i oczywiście też pokazywało się, czy jest się panną, czy mężatką na przykład. I tych wstążek u nas było dosyć sporo, bo były i w pasie, i pod koralami, i z tyłu, i do czepca, i do galandy, i przy wierzchniu właśnie przyszyte. Czasem fartuch się też przywiązywało. No było ich dosyć dużo. Takie wyróżniające na przykład się też były korale.
Mhm.
Bo to też jest dzisiaj taka rzecz, o której może nie wszyscy pamiętają, że po pierwsze te korale mówiły właśnie bardzo mocno o majętności, bo jeśli były prawdziwe i było ich na przykład pięć albo już siedem sznurów, no to to był majątek, to się testamentem przekazywało. Ale nasze, nasz styl noszenia korali, on się różnił troszeczkę od wszystkich innych regionów, ponieważ nasze korale były bardzo blisko szyi.
Mhm.
Pierwszy sznur praktycznie przylegał całkowicie do szyi, ten najkrótszy, i one były bardzo mocno opięte, wręcz jakby na miarę.
Mhm. Mhm.
Natomiast już w innych regionach y, były na przykład jeden albo dwa sznury, ale one zwisały.
Mhm.
Aż tak, że tak powiem, do piersi te sznury zwisały, natomiast u nas były bardzo blisko szyi, bardzo często miały krzyżyk, medalik. I to też jest taki błąd często popełniany, że właśnie są zakładane takie współczesne korale, które są zbyt długie do naszego stroju.
No i w końcu zapaska.
Tak, u nas były <clears throat> w takim pierwszym podziale dwa rodzaje, czyli ta codzienna i fartuch lub fortuch się też mówiło odświętny. No i ten codzienny był podobny jak w wielu regionach, czyli płócienny, często w paski. Natomiast u nas oprócz tego były piękne Często malowane albo też haftowane, jedwabne, z tak zwanego chińskiego jedwabiu, no z bardzo, bardzo drogich materiałów, na tyle drogich i tak dbano o nie, że wiemy z różnych badań terenowych, że na przykład właśnie odświętnych fartuchów w ogóle się nie prało.
Mhm.
Należało je odpowiednio prze-, przechowywać, nosić zawsze tak, no żeby on się nie pobrudził, bo jakby pierwotna wersja fartucha w ogóle była ochronna, czyli chroniło się po prostu to, co pod spodem, suknię.
Mhm. Mhm.
No ale to powiedzmy dotyczyło tych codziennych, natomiast te odświętne, ich było bardzo dużo, bo one były na różne niedziele, na różne uroczystości. Do ślubu był inny, na Boże Ciało był inny fartuch, a przykładowo na przykład postny czy żałobny był jeszcze inny, więc taka kobieta tych fartuchów mogła mieć kilkanaście, nawet kilkadziesiąt.
Mhm. Mhm. Tu wspomniała Pani już wcześniej, że taki strój był nośnikiem wielu informacji. Nie było wtedy anonimowości, więc ta przynależność do wspólnoty była wręcz manifestowana. Co jeszcze można było wyczytać z takiego stroju? Może teraz też mężczyzny stroju, bo o tym nie powiedzieliśmy w ogóle. On często jest pomijany. <laughs>
Tak, mężczyźni są często pomijani, bo ich strój był dość podobny do siebie w wielu regionach Górnego Śląska, ale też inna, inną chustkę na przykład pod szyją wiązał kawaler, a inną już pan stateczny, inną miał na przykład drużba, tylko i wyłącznie po ślubie.
Mhm.
No i to jeszcze trzeba było być bogatym, można było mieć na przykład płaszcz. Inne spodnie początkowo zakładał gospodarz, czyli rolnik. On zakładał jelenioki, które wkładał w spodnie, w buty kropy. Natomiast no, na przykład hutnik, jeżeli taki strój nosił, no to miał spodnie sukienne w tym momencie. Nie przynależały mu te skórzane, te najdroższe spodnie.
Mhm.
Bo też trzeba pamiętać, że na początku było trochę odwrotnie, że to rolnicy byli ci bogatsi od robotników.
Mhm.
To się dopiero później zaczęło zmieniać. No i przede wszystkim można było wyczytać właśnie majętność, można było wyczytać po części też zawód, szczególnie właśnie u mężczyzn, ale u kobiet również, czy ona jest żoną rolnika, czy, czy na przykład górnika, czy hutnika. Można było wyczytać stan cywilny, ale przede wszystkim pierwsza, taka najważniejsza informacja to była właśnie z jakiego się jest regionu i z jakiej konkretnej miejscowości.
A u nas tutaj na Rozbarku, co mówiło o tym, że jesteśmy stąd? <laughs>
No właśnie na przykład czepiec Buda, bo w innych na przykład regionach nie wszędzie były czepce.
Mhm.
W niektórych regionach były na przykład chustki purpurki.
I w Dąbrówce były na przykład purpurki, czepce trochę później tam zakładano, ale zdecydowanie rzadziej. W Chorzowie na przykład nigdy nie było wierzchni i takie pewne niuanse. Wtedy przynajmniej jak panie się spotykały w kościele, to potrafiły doskonale rozpoznać, która z której miejscowości przyszła.
Muzeum Górnośląskie jest w posiadaniu bogatej kolekcji strojów górnośląskich. Mogliśmy je oglądać, a nawet przymierzać ich repliki na wystawie sprzed roku Skarby Śląskiej Szafy. To było ponad siedemdziesiąt fartuchów, czterdzieści cztery czepce, sześćdziesiąt wstążek. To prawdziwe bogactwo także wzorów. Czy w przyszłości planowane jest również zaprezentowanie tych skarbów?
Znaczy, na pewno na wystawach czasowych jeszcze nie raz będziemy prezentować strój albo też elementy stroju. Tutaj jeszcze myślimy, jak to będzie wyglądało. Natomiast całkiem taka nowa odsłona będzie w grudniu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, bo muzeum się przygotowuje do bardzo dużego projektu. Przede wszystkim będzie od nowa, całkowicie w nowej aranżacji, z nowym scenariuszem, z nowymi tutaj granicami czasowymi robiona wystawa stała etnograficzna.
Mhm.
No i w związku z tym też pojawią się nowe, nowe stroje. Może nie będą to całkowicie inne stroje, ale no jednak wyciągniemy coś innego ponownie z magazynów.
Mhm.
Będzie na pewno orszak ślubny, będą dziewczyny niosące goik. Także pojawi się kilka, kilka takich nowych aranżacji, jeżeli chodzi o strój, a jeżeli już chodzi o całą wystawę, to też przede wszystkim będą to, będzie to dociągnięte jakby do lat siedemdziesiątych, więc nowością na pewno jest pokazanie rzeźby z węgla, czy też artystów, twórców właśnie naszych śląskich górników, amatorów.
Mhm. Czyli przed Panią dużo pracy, ale tak myślę, że ta praca jest dla Pani także pasją.
Tak, to jest praca w muzeum, które ma tak duże zbiory, bo dział etnografii ma ponad dwadzieścia dwa tysiące obiektów i takie właśnie zajmowanie się raz tymi obiektami już jakby w formie tej magazynowej, której widzowie nie znają, ale też takiej koncepcyjnej zastanawianie się, co pokazać, co udostępnić, co będzie kolejne, żeby jak najwięcej jednak tych obiektów gdzieś wyciągać z tych magazynów, co jest dosyć trudne, bo tak jak tutaj była wystawa ze stroju, I mieliśmy tam sześćdziesiąt kilka fartuchów, a w zbiorach mamy sześćset, więc wybranie tych sześćdziesięciu z tej ilości pudeł, no jest to ciężkie, ale z drugiej strony daje takie możliwości otwarcia tych pudeł po raz kolejny i znowu pod innym kątem oglądania tych fartuchów i znowu wyciągania jakichś ciekawostek, no bo jak mamy sześćset fartuchów, a nie ma dwóch takich samych, to, to naprawdę bywa to ciekawe.
Mhm.